Cześć, tutaj Gosia. Zapraszam Cię na krótką praktykę jogi rozciągającą i uelastyczniającą kręgosłup. Witam Cię serdecznie. Usiądź sobie na swoich piętach, rozstaw kolana na szerokość maty i przejdź z dłońmi do przodu, odłóż czoło na macie. Rozluźnij się, łokcie na matę. Wdech i wydech przez nos. Wdech i wydech przez nos. Spójrz teraz na swoje paluchy u dłoni, przejdź z palcami do przodu, łokcie nad matą i przybliżaj łokcie do maty i unoś je nad matą. Przybliżaj do maty i unoś. I jeszcze raz wysoko do góry i schodzimy w dół z łokciami. Czoło cały czas na macie, pośladki przy piętach. I hop do góry i w dół. I do góry łokcie i w dół. I jeszcze raz do góry i w dół. Teraz spójrz na swoje palce, przybliż do siebie kolana i połóż się w pozycji dziecka, czoło na macie, rozluźnij się, pośladki skierowane do pięt. I przechodzimy powoli z dziecka do pozycji kobry. Otwórz klatkę piersiową, dłonie przy klatce piersiowej. I pozycja dziecka. I powoli przejdź do kobry, otwierając klatkę piersiową, grzbiety stóp leżą, barki od uszu i przejdź powoli do pozycji dziecka. Łokcie na macie, czoło na macie. I przejdź do kobry. Łokcie blisko ciała, dłonie przy klatce piersiowej. Otwórz klatkę piersiową i przechodzimy do pozycji dziecka. Odłóż czoło na macie. I pozycja kobry. I psa z głową w górę. Możesz zostać w pozycji kobry albo wejść do psa z głową w górę. Wyprostuj ręce, barki od uszu. I powoli przechodzimy do psa z głową w dół, luźno głowa, popedałuj sobie prawa, lewa noga, głowa luźno, pośladki skierowane ku górze. I wchodzimy sobie raz prawa, raz lewa noga.
Głowa luźno. I przejdź do klęku podpartego, dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder, grzbiety stóp leżą. I krowa i kot, ale taka dynamiczna, czyli troszkę szybciej niż zwykle. Krowa i kot. Do góry głowa, pośladki do góry to krowa, zaokrąglij plecy, koci grzbiet. I jeszcze raz krowa i koci grzbiet. I neutralna pozycja kręgosłupa, lewa noga do tyłu, lewa noga w prawo, unieś lewą rękę do góry i daj ją za głowę, otwórz klatkę piersiową. I powoli wracamy. Teraz druga strona, prawa noga do tyłu, prawa ręka do góry i otwórz klatkę piersiową. I kilka razy, raz na prawą, raz na lewą stronę. Prawa noga do tyłu, prawa ręka do góry, otwórz klatkę piersiową i prawa ręka za głowę. Powoli wracamy. I teraz na drugą stronę, lewa noga do tyłu, lewa noga w prawo, unieś lewą rękę do góry. Daj lewą rękę za głowę, otwórz klatkę piersiową. I porób tak kilka razy. Raz prawa, raz lewa strona. Pamiętaj o oddechu. Otwieraj tu klatkę piersiową, ręka wzdłuż za głową. I teraz u mnie jest lewa noga i lewa noga w prawo, lewa ręka do góry. Otwórz klatkę piersiową. I powoli wróć do klęku. I przejdź z rękoma do przodu, do pozycji szczeniaka. Przybliżaj pachy i klatkę piersiową do maty, pośladki skierowane ku górze. Możesz mieć odłożone albo czoło, albo tak jak ja brodę na macie. Ja uwielbiam tę pozycję. I wdech i wydech przez nos. I powoli wejdź do klęku podpartego. Podwiń palce stóp i wejdź do psa z głową w dół. Pamiętaj, że twoje pięty wcale nie muszą dotykać do maty, nogi nie muszą być proste. Tutaj zachowaj luźną głowę i wydłużony kręgosłup. Ugnij nogi w kolanach i oddychaj. W psie z głową w dół. Wdech i wydech przez nos. Teraz prawa noga między dłonie, lewa noga jest prosta, lewe kolano nad matą, prawa ręka do góry, lewa dłoń przy prawej stopie i koła prawą ręką. Robimy o duże koła w prawo, prawą ręką.
Oddychaj i powoli wróć do pozycji jeźdźca. Spójrz przed siebie, unieś tułów do góry, otwórz klatkę piersiową, wyprostuj ręce i wyprostuj prawą nogę. I schodzimy w dół. Prawa noga ugięta, otwarta klatka piersiowa i do góry proste ręce, obie proste nogi. I otwieramy klatkę piersiową, uginamy prawe kolano. Przechodzimy do pozycji jeźdźca. Przekręć się teraz, tak żeby przejść na lewą nogę. Lewa noga zgięta, prawa jest prosta, prawe kolano nad matą. I unieś lewą rękę do góry i zataczamy koła lewą ręką. Prawa pięta wypchnięta do tyłu, prawe kolano nad matą, lewa ręka robi duże koła. I unieś do góry tułów, otwórz klatkę piersiową, wyprostuj ręce i otwórz klatkę piersiową, prostujemy ręce, prostujemy lewą nogę. Otwieramy klatkę piersiową, uginamy lewe kolano, prostujemy, uginamy, otwierając klatkę piersiową, przejdź do pozycji jeźdźca, wyprostuj obie nogi i przejdź do skłonu z szeroko rozstawionymi nogami, nogi szerzej niż biodra, paluchy do środka i ręce na macie, luźno głowa. Możesz mieć ugięte ręce w łokciach. I przechodzimy na przód maty, tak żeby prawa noga była zgięta, lewa prosta. I pies z głową w dół. Popedałuj sobie. Luźno głowa. Pośladki skierowane ku górze. I przechodzimy powoli do psa z głową w górę. Grzbiety stóp leżą. Barki od uszu, otwórz klatkę piersiową. Podwiń palce stóp i pies z głową w dół. Pedałujemy sobie prawa, lewa, prawa i lewa noga. I odłóż grzbiety stóp, przejdź do psa z głową w górę. Pamiętaj, barki od uszu. Otwórz klatkę piersiową i pies z głową w dół. Oddychamy, głowa luźno. Bardzo dobrze. I przejdź do klęku. Usiądź na swoich piętach. Złącz ze sobą kolana, wyprostuj tułów i skręć się ze swoją prawą ręką, czyli lewa ręka na prawym udzie. Za prawym ramieniem skręć się. I teraz druga strona, prawa ręka na lewym udzie i skręć się ze swoim lewym ramieniem. Spójrz przed siebie, unieś ramiona do góry, barki od uszu, zapleć dłonie w koszyczek, wywiń je do sufitu.
I zaokrąglij plecy, tak jakbyś chciał, chciała coś wypchnąć. I do góry, ręce i zaokrąglamy plecy. I jeszcze raz hop do góry i zaokrąglamy. I teraz usiądź sobie, przybliż kolana do klatki piersiowej, nogi zgięte w kolanach i robimy krowę kota w siadzie, czyli przybliżamy klatkę piersiową do ud i zaokrąglamy plecy. I jeszcze raz zaokrąglamy i przybliżamy klatkę piersiową. I teraz daj ręce do przodu i schodzimy powoli w dół. Pracujemy mięśniami brzucha, tak. I kładziemy się na macie, podłodze. Nogi cały czas ugięte. Paluszki trochę na zewnątrz, pięty do środka, kolana skierowane ku górze i unieś biodra do góry i daj ramiona za głowę. Biodra w górze, ręce za głową, ręce zwracają wzdłuż ciała i kładziemy biodra, pośladki na matę. I wdech, unosimy do góry biodra, pośladki, ręce za głową. Kolana skierowane ku górze, nie rozjeżdżają się. I ręce wzdłuż ciała, odkładamy biodra. I unieś teraz wysoko biodra do góry. Pamiętaj, że paluchy u stóp na zewnątrz, pięty do środka, kolana nie rozjeżdżają się na boki i możesz złączyć dłoń z dłonią w koszyczek pod pośladkami i unieść do góry biodra. Na tyle, ile możesz. I powoli wróć. Przybliż kolana do klatki piersiowej, zatocz kółeczka. Oddychaj sobie. Daj teraz ręce do boku, zegnij nogi w kolanach i nogi skieruj zgięte w kolanach pod kątem prostym w lewo i spójrz za swoją prawą ręką. I teraz druga strona. Daj kolana w prawo i spójrz za swoją lewą ręką. Nogi zgięte pod kątem prostym. Odpocznij. Powoli przygotowujemy się do relaksu.
I przybliż kolana do klatki piersiowej, zatocz kółeczka kolanami. Wyprostuj nogi. Jeżeli masz poduszkę, podłóż sobie poduszkę pod kolana. Dłonie wzdłuż ciała, wnętrzami wywinięte do sufitu. Broda i głowa luźno. Oddech oddycha się sam. Nie analizuj swoich myśli, to jest twój czas. Relaks. Pomyśl o czymś miłym, ciepłym, przyjemnym. Rozchyl lekko usta i włóż język w prawy policzek wewnątrz jamy ustnej i zatocz kółeczka. Raz w prawo, raz w lewo. Zrób to samo z lewą stroną. Włóż język w lewy policzek wewnątrz jamy ustnej i zatocz kółeczka. Przyklej język do podniebienia za górnymi zębami i przejedź językiem od górnych zębów aż do gardła. To jest miłe, <laughs> przyjemne łaskocze. Kilka razy tak porób. Rozluźnij się. Poruszaj palcami u stóp, palcami u rąk. Westchnij sobie. Możesz ziewnąć. I powoli się przeciągnij ręce za głowę. Ale ci dobrze i mi też. I jeżeli możesz unieść się do góry, dziękuję ci za tę praktykę. Fajnie, że jesteś ze mną na macie, w chacie. Namaste. Dzięki i do zobaczenia wkrótce. Pa.